Alergie, alergie i jeszcze raz alergie to plaga naszych czasów. Co możemy zrobić, żeby ich uniknąć? Czy dietą możemy wpłynąć na to, żeby nas nie dopadła? O tym porozmawiam ze specjalistką, pediatrą, panią doktor Ewą Miśko-Wąsowską. Co decyduje o tym, że jedni alergie mają, a drudzy jej nie mają?
Alergia w dużej mierze zależy od genetyki. Zatem część osób ma predyspozycje genetyczne i mogą te geny ujawnić się w życiu, a część osób, która w ogóle nie ma takich genów, no, nie będzie podatna na alergię.
Teraz zapytam jako mama, czy istnieje jakiś katalog produktów zakazanych, czyli coś, co na pewno może spowodować, że się alergia uaktywni albo nietolerancja pokarmowa?
Na pewno produktem zakazanym, ale to już nie jeżeli chodzi o alergię, jest dym tytoniowy. I rzeczywiście w wielu badaniach udowodniono, że narażenie na dym tytoniowy, czy to kobiety ciężarnej, czy dzieci w pierwszym okresie życia, w zasadzie przez cały okres dzieciństwa zwiększa ryzyko alergii. Ale jeżeli chodzi o produkty spożywcze, tak naprawdę nie ma takich produktów.
Ekstra, to jest świetna wiadomość dla wszystkich.
Dokładnie.
To jeszcze zapytam, czy produkty bio lub eko, jak kto woli, mają znaczenie w diecie dziecka, które ma problemy alergiczne?
Na pewno ma to znaczenie ogólnie dla zdrowia dzieci i też może nam rozwiązać czasami problemy właśnie takie diagnostyczne, czy dziecko na pewno ma alergię. Biorąc na przykład pod uwagę jaja. Dziecko niekoniecznie musi być uczulone na jaja, ale na to, co zjada kura. I okazuje się, że dzieci, których rodzicom wydawało się, że są uczulone na jaja, że mają nietolerancję, właśnie po spożywaniu produktów ekologicznych tych alergii, tych różnych jakby zmian skórnych nie mają.
Świetnie, czyli ja mogę jednoznacznie postawić taki werdykt, że dietą możemy wpłynąć na objawy alergii lub regres.
Dokładnie, dokładnie.
Ekstra. O, jakie piękne malinki.
Prześliczne. Moje ulubione.
Pachną. A może weźmiemy sobie taką sałatę?
O, taka ciemniejsza, pięknie wygląda.
Czy lepsza taka?
Nie no.
Ta.
Uwielbiam fioletowy kolor.
Ja też.
<laughs>
Pani doktor, wszystkie mamy zastanawiają się, solić, nie solić. Czy sól szkodzi dzieciom?
Wszystko zależy od dawki. Trucizna jest zależna od dawki. Tak samo sól w małych ilościach nie jest szkodliwa, ale oczywiście nadmiar tej soli, przy czym no dla dzieci jakby nadmiar będzie znacznie większy niż dla dorosłego, może być szkodliwy dla niedojrzałych nerek.
Mam sól taką, którą bym polecił, czyli o obniżonej zawartości sodu.
To bardzo dobry pomysł.
Świetnie, bierzemy?
Bierzemy.
Poprosimy.
Bardzo proszę.
Piękna. To idziemy gotować rosół. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Smacznego, do widzenia.
A my znajdujemy się teraz w naszej kuchni, w której przygotujemy rosół z królika ekologicznego. No i trzeba przyznać to śmiało, że rosół robi się trochę sam, prawda?
Dokładnie. I kolejnym jego atutem jest to, że dzieci uwielbiają.
No dobrze, podzielimy się trochę robotą, ok?
Jasne.
Ja mogę tutaj już wrzucić królika do garnka. Mamy duży garnek, więc nam się zmieści w całości.
O, wspaniale.
I zalejemy go wodą. I to sobie odpalimy, a my zajmiemy się w tym czasie warzywami. A jakie jeszcze właściwości ma taki rosół? Bo mówi się, że jest to zupa, która leczy.
Tak, jest to bardzo pożywna zupa, odpowiednio doprawiona, no, sprawia, że dzieci, dorośli, wszyscy się dobrze po niej czujemy. Ponieważ z mięska wytapia się odrobinę tłuszczu, więc wszystkie te witaminy, które są rozpuszczalne w tłuszczach, świetnie się wchłaniają. Także jest bardzo dużo korzyści.
Mhm. Kapustka młoda. Czy twoje dzieci też uwielbiają wyjadać kapustę z rosołu?
Oj, niekoniecznie.
U mnie jest kłótnia. I wygrywa lepszy, czyli ja. <laughs>
A, mama zawsze jest najlepsza.
Królik nam już się trochę gotuje, szumy są ściągnięte, w związku z czym możemy dorzucać warzywa.
To bardzo proszę.
Świetnie. Por, do tego estragon, 4 suszone grzyby, kapustka młoda. I teraz doprawimy ziele angielskie, ciach, zielona pietruszka i nasza sól, która niskosodowa jest.
Niskosodowa.
Ty solisz na początku czy na końcu?
Pod koniec.
Dobrze, to ja Ci powiem tak, dodamy trochę na początku, ona się będzie nam, kiedy rosół będzie, tak, będzie się dokładnie wgryzać i na koniec jeszcze dosolimy.
Wgryzać w mięso. Mhm.
No to nasz rosół się już dopyrkał, myślę, że możemy go nakładać. Pachnie bajecznie.
Niesamowicie.
Makaron namoczyliśmy w ciepłej wodzie, w związku z tym nie musimy go gotować i robimy makaron naturalnie bezglutenowy, czyli ryżowy. Na wypadek, gdyby ktoś miał alergię na gluten. Dzieci kochają makaron, dorośli też kochają makaron.
Ale się nie przyznają.
Tak jest. Z marcheweczką.
Z marcheweczką.
Dobra, to zaraz udekorujemy ładnie talerz i dodamy zieleninki. Możesz już dodawać jeszcze trochę świeżego estragonu. I zawsze dodajemy ją na końcu, żeby chronić wartości odżywcze.
Zdecydowanie.
I może kapustkę?
Poproszę.
O!
I jak?
Wygląda niesamowicie, pachnie obłędnie.
Gotowa? A zatem mamy pyszny i ekologiczny rosół. Jeżeli macie ochotę zjeść taki, zapraszamy na BioBazar w każdą środę, piątek i sobotę po ekologiczne, czyli certyfikowane składniki.